Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Można odnieść takie wrażenie dzisiaj, słuchając tego fragmentu, że on jest taki mocno poszatkowany. Że w gruncie rzeczy to są takie cztery fragmenty dość luźno ze sobą połączone, mają jedną myśl, ale one nie tworzą jakiejś logicznej całości wynikania z siebie. Te cztery fragmenty, cztery akapity, jak w tekście w lekcjonarzu zaznaczono. I rzeczywiście wygląda na to, że Łukasz, kiedy redagował Ewangelię, zebrał po prostu pewne myśli Jezusa, złożył je w taki układ o podobnym temacie. I rzeczywiście ten temat jest podobny, ale właśnie nie jest to jakaś złożona całość, nie jest to, wbrew temu, co mówi wprowadzenie dodane w lekcjonarzu, nie jest to przypowieść jedna, a raczej pewna seria przypowieści. Pierwsza bardzo krótka, pierwszy bardzo krótki obraz to ten obraz dwóch niewidomych. I to pytanie retoryczne, czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy może być tak, że niewidomy prowadzi niewidomego? I czujemy gdzieś wewnętrznie, że to nie jest dobry pomysł. Że raczej to jest słaby pomysł, żeby dwóch niewidomych prowadziło siebie wzajemnie. Że raczej wpadną właśnie w jakąś przeszkodę obydwaj. Że no lepiej by było, żeby tych niewidomych, czy tego niewidomego jednego poprowadził ktoś, kto widzi. I ten fragment, ten obraz zadaje nam takie pytanie, komu ja wierzę w swoim życiu, komu ja ufam, kto staje się moim przewodnikiem. Bo to, że każdy z nas jest w jakimś stopniu niewidomym, może większym lub może mniejszym, to jest prawda. I potrzebujemy takich przewodników, którzy nas w naszym życiu poprowadzą.
A więc kto jest moim przewodnikiem? Czy sprawdzam tego, kto jest obok mnie, kto ma mnie prowadzić, żeby się nie okazało właśnie, że, że to jest no, drugi niewidomy. Także mam eksperta obok siebie, który wie dokładnie tyle samo, co ja, albo i jeszcze mniej. I rzeczywiście dzisiaj w dobie tego, kiedy wszyscy są ekspertami od wszystkiego, bardzo łatwo jest zaufać komuś i poczuć się właśnie jak ślepy, który prowadzi ślepego. Albo jak ślepy, który jest prowadzony przez ślepego. Więc to pytanie pierwsze z tego pierwszego obrazu, komu ufam i czy sprawdzam temu, tego, któremu ufam, kto ma być moim przewodnikiem w życiu. Drugi obraz to obraz ucznia i nauczyciela. A więc tutaj taka myśl, że każdy z nas jest uczniem. I bycie chrześcijaninem to jest bycie uczniem. W bycie chrześcijaninem jest wpisana ta postawa uczniostwa. Jest wpisane to, że musimy być uczniami, musimy być ludźmi, którzy chcą się uczyć. Mądry człowiek to jest człowiek, który ciągle się uczy. Potrzebujemy tego. Czasami mówimy nawet tak żartobliwie, że mądry to i od głupiego się nauczy. No właśnie, jeżeli ktoś jest mądry, to z każdej sytuacji coś wyciągnie. A więc jeżeli ma tą postawę ucznia, czyli tą chęć odkrywania, chęć poznawania. Natomiast kiedy postawimy się na tej pozycji nauczyciela, czyli pewnego eksperta, który wie wszystko, to choćby nie wiem, jak bardzo ktoś nam chciał pokazać coś, to się nie nauczymy. Nie zmienimy swojego sposobu myślenia, bo przecież ja wiem, bo przecież ja zjadłem wszystkie rozumy, ja dobrze wiem, jak to być powinno i nic nikt mi nie będzie mówił. A więc tutaj ten obraz zadaje mi to pytanie, czy jestem uczniem? Czy jestem uczniem? Czy potrafię być uczniem? Zarówno w tej relacji z Jezusem, który jest najlepszym nauczycielem, bo najwięcej wie, jest w końcu nieskończonym Bogiem i to wszechwiedzącym. Ale też, czy potrafię być uczniem w relacjach z innymi? Czy potrafię zaufać komuś, że ktoś może rzeczywiście lepiej się znać, że ktoś mnie może nauczyć czegoś, że ktoś może mi coś pokazać tak, że moje życie stanie się lepsze dzięki temu. To drugi obraz i druga myśl. Trzecia myśl, chyba ta, która najbardziej nas koncentruje, też ze względu na to, że stanowi taką dużą część tego tekstu, to ten obraz drzazgi i belki, które są w oczach dwójki ludzi. I znamy ten fragment i często gdzieś do niego się odnosimy w różnych naszych stwierdzeniach, w różnych powiedzeniach. Ale pierwsza myśl, która mi przyszła, patrząc na ten tekst, to że w gruncie rzeczy to jest ten sam materiał. Że i belka, i drzazga to jest drzewo.
To jest drewno właściwie, trzeba by było po- powiedzieć poprawnie. Tak? A więc jest ten sam materiał i jest tak. Też psychologia nam o tym powie, że widzimy w drugim to, co nie podoba się we mnie. Tak? Punktujemy w drugim człowieku szczególnie to, co drażni mnie w sobie samym. Często właśnie w takich proporcjach drzazgi i belki. Tak? Często jest tak, że czepiamy się. A, bo ty jesteś bałaganiarzem, bo ty to nie masz wiecznie poukładane, zawsze taki niezorganizowany, nie? A jak ktoś popatrzy na nasze życie, to jest jeszcze gorzej, nie? To już w ogóle Armagedon w naszym mieszkaniu, w kalendarzu nic nie poukładane, wielkie zamieszanie. Nie? Albo czasami punktujemy tam, no, bo ty jesteś ciągle, ciągle tylko jesz i tylko jesteś coraz grubszy, coraz grubszy, coraz grubszy, nie? A sam jak się wejdzie na wagę, to numerka nie widać, bo brzuch zasłania, nie? I to czasami tak jest. Lubimy w takich sytuacjach, no bo no przecież sobie nie zwrócę uwagi, nie? Ale zwrócę ją komuś innemu. Dostrzegam te, dostrzegam te drzazgi, które tak naprawdę są fragmentami belki, którą ja sam mam. Ten sam materiał. Ale też Jezus mówi, jeżeli chcesz usunąć drzazgę z oka swojego brata, to najpierw usuń belkę ze swojego oka. I to jest bardzo wysokie wymaganie. To jest rzeczywiście takie wymaganie z najwyższej półki. Czyli jeżeli mam kogoś pouczać, to sam muszę być w tym mistrzem. Na szczęście w perspektywie całej Ewangelii wiemy, że tak nie jest. Że ten, kto jest uczniem Jezusa, kto zostaje wysłany przez Jezusa do tego, żeby stać się apostołem, nie musi być doskonały. Jezus nie wybrał doskonałych ludzi. I Jezus nie oczekuje od nas doskonałości, bo w takim wypadku to ta ambona musiałaby na wieki pozostać pusta. Tak? Bo nie ma człowieka tutaj w naszym gronie, w naszym mieście, w naszym państwie i na całym świecie, który jest doskonały. Tacy ludzie nie istnieją. Tak? Nie ma ludzi, którzy nie mają żadnej drzazgi, żadnej belki w swoich oczach. Nie mają żadnych wad. Każdy ma te wady. I na szczęście Jezus to rozumie. I jasne, mówi, najpierw wyciągnij to ze siebie, walcz z tym, co w sobie, ale w pełnej perspektywie chyba pokazuje bardziej, uznaj, że masz tę belkę w swoim oku. Uznaj, że jesteś słaby. Tak? Pozwól, żebym ja ci pomagał to w sobie naprawiać i wtedy możesz poprowadzić też innych tą drogą. Nie musisz być u celu, żeby stać się dobrym przewodnikiem. Tak? Możesz być w drodze. I trochę tak jest. I chyba nawet bardziej potrzeba nam ludzi, którzy będą potrafili się przyznać do swoich niedoskonałości, niż ludzi, którzy będą uchodzić za doskonałych.
Bo jeżeli ja stworzę wokół siebie taki obraz człowieka doskonałego i dzięki temu takiemu, takiego, który może innych pouczać, no to on prędzej czy później spotka się z brutalną konfrontacją z rzeczywistością. Bo się okaże, że wcale nie jestem taki doskonały, bo tu czy tam nie domagam. I jak to odkryje ta druga strona, no to, to wszystko, co mówiłem, przestaje mieć sens, tak? To przestaje mieć wartość, bo przecież właśnie. Ale przyznać się do tego, że nie umiem, przyznać się do tego, że, że też mam problemy, przyznać się do tego, że też się zmagam z tym samym. Tak? Może jestem dwa kroki przed tobą, dlatego chcę ci podpowiedzieć. Może już zlokalizowałem tą belkę i rozpocząłem proces jej wyjmowania i dlatego chcę ci pomóc. Ale właśnie, nie muszę być doskonały, żeby, żeby innych poprowadzić. Ale to jest trudne. Chyba nawet trudniejsze niż takie przeświadczenie, że muszę dążyć do doskonałości. Przyznanie się do swojej słabości. Przyznanie się do tego, że, że ja nie wiem wszystkiego. Ci, którzy gdzieś tam śledzili różne rzeczy, które w internecie sam wrzucałem, widzieliście, że prosiliśmy o wsparcie też. Jedziemy z chłopakami ze straży na takie mistrzostwa ogólnopolskie w czerwcu, taki jest plan przynajmniej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I to były takie zawody, w których mogłem wziąć udział razem z nimi. Tak? Nie tylko moi uczniowie, ale ja mogłem razem z nimi wystąpić w zespole. I przez dobre dwa tygodnie chodziłem z taką myślą, czy zapisać się z nimi, tak? Czy pozwolić jeszcze jednemu uczestnikowi z nich pojechać. Finalnie zapisałem tylko ich, ale potem po czasie gdzieś, jak przyglądałem się te, te, temu mojemu tokowi myślenia, tym moim motywacjom, to też pojawiła się taka motywacja, że ja się tam nie zapiszę z nimi, bo jeszcze by się okazało, że ja czegoś nie umiem. Nie? I to byłby problem. Bo mogłoby być zadanie, które przerośnie nie tylko ich, ale i mnie. Jak ja tworzę zadanie, jak ja ich uczę, to jestem zawsze mądry, nie? Bo ja wiem, jakie jest zakończenie, ja je sam wymyśliłem to zadanie, więc zawsze ich mogę pouczać. Ale jakbym wziął z nimi udział, to mógłbym pokazać, że czegoś nie wiem. To jest trudne, żeby się przyznać i może chyba nawet czasem bardziej wartościowe, żeby przyznać się, że, że nie wiem, że też mam ten problem, że też walczę. I ostatni, czwarty obraz, który Jezus nam daje, to jest obraz drzewa, które rodzi owoce. I to pytanie, jaki jest owoc mojego życia? Jaki jest owoc mojego, mojej codzienności? Jaki owoc wychodzi z mojego serca? Co wyrasta z mojego wnętrza? I Jezus mówi, nie może złe drzewo rodzić dobrych owoców, ani dobre nie może złych rodzić. To jest pewne uproszczenie, pewien obraz, bo wiemy, że tak to jest, że z naszego serca wychodzi i dobro, i zło. Tak, że popełniamy i grzechy, i potrafimy robić wielkie, dobre rzeczy. Ale właśnie pytanie, co jest owocem mojego życia?
Jest jakaś taka fascynacja w nas tą ludzką zdolnością rozgraniczania w sobie tych dwóch światów, dobra i zła. W zeszłym roku wyszedł taki film Strefa Interesów. On, on traktuje o, o Rudolfie Hessie, o, o komendancie obozu w Auschwitz i on pokazuje go właśnie jako człowieka, który z jednej strony był kochającym ojcem, kochającym mężem, a z drugiej strony był właśnie zbrodniarzem, niesłychanym dowódcą i, i likwidatorem ludzi, no tak by trzeba było powiedzieć. I jak w jednym sercu to się może zmieścić? Jak to jest? Jest jakaś tajemnica tego ludzkiego serca, tego, że, że nie jest aż tak, że nie zawsze rodzimy tylko dobro i tylko zło. Ale może warto przyjrzeć się, szczególnie te kilka dni przed rozpoczęciem Wielkiego Postu, jakie są owoce mojego życia, czego jest więcej i zobaczyć, nad czym mogę szczególnie pracować w tym czasie. Niech więc te cztery fragmenty, cztery obrazy, które Jezus daje, może wydając się na początku lekko chaotycznie, zadadzą nam te cztery pytania u progu Wielkiego Postu. Pierwsze właśnie, komu ufam? Komu daję się prowadzić? Czy go sprawdzam? Drugie, czy jestem uczniem? Czy potrafię przyjąć tę postawę ucznia? Trzecie, czy potrafię przyznać się do swojej słabości, do tego, że, że nie jestem doskonały, że mam swoje belki we własnych oczach. I wreszcie ostatnie pytanie o to, jakie owoce są mojego życia. Jak chcę zobaczyć, jak żyję, to zapytaj się swoich domowników, a oni ci powiedzą dobrze, jakie jest twoje serce. Niech te pytania gdzieś będą takim wstępem do tego czasu wielkopostnej refleksji, do tego czasu wielkiego nawrócenia. Bądźmy uczniami Jezusa, którzy dają się Mu prowadzić, dadzą się prowadzić Jego Słowu. Amen.